Dzień dobry. Jakiś czas temu Czesław Michniewicz sugerował, że reprezentacja to jest plac budowy, że to musi być plac budowy, natomiast budowa ma to do siebie, że jeśli raz na jakiś czas się na nią przyjeżdża, no to mniej więcej wiesz, czego się spodziewać. Ostatnio było wylane tyle, no to teraz jest tyle. Ostatnio był zbudowany parter, teraz ktoś dobudował jedno piętro. Ostatnio ktoś zbudował tyle, no to teraz dobudował tyle. Natomiast po tym zgrupowaniu i już po ośmiu meczach reprezentacji Polski Czesława Michniewicza, bo to będzie bardziej odcinek ogólnie o tej pracy niż tylko o tej, o tej rywalizacji z Walią, ja nie mam takiego wrażenia, że my wszyscy wiemy, w jakim kierunku powinniśmy podążać. Teraz podczas tego zgrupowania mieliśmy dwa skrajne mecze, po których można mieć mieszane uczucia. Oczywiście po, ty, po tym pierwszym meczu z Holandią to te odczucia mogły być jedynie minorowe, wizja absolutnie katastroficzna i tak dalej. Natomiast to drugie spotkanie z Walią wydaje mi się, że będzie odebrane w różny sposób. Przede wszystkim udało się zwyciężyć na trudnym terenie, było trochę heroizmu przy tym zwycięstwie, było sporo e, takich interwencji niesamowicie efektownych w obronie. To jest coś, co polski kibic zawsze docenia. Kiedyś przekonał się o tym głównie Michał Pazdan, fenomenalny występ Wojtka Szczęsnego, e, no i ta rozpaczliwa obrona w końcówce. Natomiast e, kiedy my gramy mecz z Walią i kiedy drżymy o wynik do samego końca i w sumie patrząc na taką kulturę gry, dojrzałość piłkarską, prowadzenie gry i tak dalej, nie widać takiej bardzo wyraźnej różnicy pomiędzy nami a reprezentacją Walii. Ja wiem, że Wojtek Szczęsny przed meczem sugerował, że my jesteśmy na bardzo podobnym poziomie. Mimo wszystko miałem taką nadzieję, że będziemy na ciut wyższym w porównaniu z Walijczykami. Być może byłem w błędzie. Natomiast nie powinno chyba być tak, że po pierwsze zawdzięczamy mecz aluminium po strzale Garetha Bale'a, że zawdzięczamy mecz naprawdę genialnym interwencjom Wojtka Szczęsnego. Nie powinno być tak, że, że drżymy do samego końca i przede wszystkim nie powinno być tak, że wreszcie oglądamy taką naprawdę ładną, składną, wielopodaniową akcję, kiedy pada bramka, czyli właśnie w okolicach pięćdziesiątej siódmej minuty, kiedy oczywiście wszyscy skupili się na Kiwiorze, na Robercie Lewandowskim, na Karolu Świderskim, ja o nich wszystkich za chwilkę powiem. Natomiast ja oglądając tę akcję reprezentacji Polski, pierwsza myśl, jaką miałem, ja wiem, że być może mam już takie natrętne podejście przy tych meczach reprezentacji, bo zawsze chcę, żeby było lepiej. Natomiast moja pierwsza myśl to nie była taka, kurczę, ale Lewy zagrał rewelacyjną asystę, świetnie, czy nie wiem, fantastyczne podłączenie Kiwiora. To przyszło mi do głowy jako drugie, tylko na zasadzie, dlaczego tak późno? Dlaczego my tak długo musimy czekać właśnie na takie akcje, skoro to jest mniej więcej taki futbol, jaki chce grać Robert Lewandowski, a skoro Czesław Michniewicz jest też takim trenerem, który ewidentnie chce się dogadywać z Robertem Lewandowskim. I to jest oczywiście już w takim szerszym kontekście jeden z głównych kłopotów, z którymi będą zmagać się Miałem powiedzieć wszyscy selekcjonerzy, ale ilu selekcjonerów zostało jeszcze Lewemu? To jest ciekawe pytanie, czy zostali jeszcze jacyś poza Czesławem Michniewiczem, bo zobaczymy, czy Robert będzie podejmował jakieś decyzje po mundialu. Tego nie wiemy. Natomiast jeśli chodzi o, o tę współpracę z Robertem Lewandowskim, ja tutaj widzę to, o czym rozmawialiśmy w wysokim pressingu. To, że my tkwimy pomiędzy dwiema koncepcjami. To znaczy, żeby to wszystko tak uporządkować. Skoro Cezary Kulesza wybiera na selekcjonera kogoś takiego jak Czesław Michniewicz, to wiadomo mniej więcej, czego się będzie można po tym selekcjonerze spodziewać. Czyli takiej gry defensywnej, być może planu jakiegoś takiego anty na, na większego rywala, neutralizowania mocnych stron, natomiast świetnego przygotowania pod kątem taktyki i tej tak zwanej sztuki bronienia. Natomiast każdy selekcjoner na samym początku zdaje sobie sprawę, że trzeba odbyć rozmowę z Robertem Lewandowskim, a Robert Lewandowski przez ostatnie lata w reprezentacji wysyłał sto tysięcy razy różne sygnały, nawet krytykując pośrednio pracę Czesława Michniewicza w U dwadzieścia jeden, że jemu taki styl nie do końca odpowiada. Dlatego uważam, że Czesław Michniewicz znajduje się w bardzo trudnym położeniu, bo musi działać zgodnie z własnymi ideami, z własnymi pryncypiami, ale przy tym troszkę uszczęśliwić tego Roberta Lewandowskiego, żeby on miał podania, żeby on miał serwis, żeby on naprawdę czuł się ukontentowany na boisku. I sam fakt, że w tym meczu zagraliśmy na dwóch napastników, to już świadczyło o tym, że to jest praca pod Roberta Lewandowskiego. No i super. No bo historycznie wiadomo, tak, w reprezentacji Polski zwykle tak było jeszcze za Nawałki, że Lewy dobrze czuł się z drugim napastnikiem, ale to musiałby być taki napastnik naprawdę mobilny, ruchliwy, opuszczający pozycję numer dziewięć, pracujący w pressingu. I takim piłkarzem nie jest już dzisiaj Arek Milik, ale takim piłkarzem jest Karol Świderski. Ja nie ukrywam, że mam satysfakcję, bo zawsze patrząc na tego piłkarza, nawet przypominając sobie jakieś jego pojedyncze, efektowne akcje w lidze greckiej, patrząc na jego występy w reprezentacji młodzieżowej, patrząc na to, jak efektownie on gra nawet w M L S, ja mam takie wrażenie, po pierwsze, że ten piłkarz za chwilkę wróci do Europy, do jakiegoś niezłego klubu, być może takiego właśnie na poziomie Lens. Po drugie, że jest to piłkarz chyba przeoczony przez rynek, bo mówimy o zawodniku, który świetnie czuje się między liniami, który może być idealnym podwieszonym napastnikiem, który ma bardzo dobrą lewą nogę, który ma świetne, świetną intuicję, jeśli chodzi o to wejście w pole karne. W tym meczu pokazał także, jak, jak potrafi harować w pressingu i tym meczem Karol Świderski zyskał sobie status podstawowego reprezentanta Polski. Tak jak Karol Linetty mógł stracić na przykład bilet do Kataru, tak Karol Świderski nie tylko wygrał sobie bilet do Kataru, ale on wygrał sobie bilet do gry w reprezentacji Polski z Robertem Lewandowskim, ponieważ tutaj, choć to też nie było takie oczywiste przez cały mecz, nie, nie widać było aż tak wielu momentów jakiejś wybitnej współpracy, natomiast czasami po jednej takiej akcji coś się zaczyna tworzyć i mam nadzieję, że takich momentów będzie więcej, bo my się tak często zastanawiamy, patrząc na Drużyny klubowe, patrząc na reprezentację, z kim Lewy będzie dogadywał się najlepiej. Z Karolem Świderskim wygląda na to, że ten potencjał jest zdecydowanie największy i większy niż w przypadku Krzysztofa Piątka i Jarka Milika, więc mam nadzieję, że tutaj już żadnych zmian właśnie a propos Karola Świderskiego nie będzie. To, co mogło się podobać też w tym meczu, to to, jak zmienialiśmy ten system, czyli też taka dyskusja akademicka, która toczy się w polskiej piłce od zawsze, czy powinniśmy grać trójką, czy powinniśmy grać czwórką. No i Czesław Michniewicz oczywiście on ma gdzieś tę dyskusję, natomiast generalnie można powiedzieć, że goni, że godzi te dwa trendy, no bo jeśli lud nie wie, czy ma grać trójką, czy ma grać czwórką, no to najlepiej zagrać hybrydą, czyli tym systemem, który się zmienia i właśnie pozycja Jakuba Kiwiora przechodzącego na pozycję lewego obrońcy z pół lewego stopera to umożliwia. Cieszę się też, że Jakub Kiwior rozegrał bardzo dobre spotkanie, że wziął udział w tej akcji bramkowej, że posłał naprawdę świetne podanie. Później asysta Roberta Lewandowskiego cudowna, choć cały mecz w wykonaniu Roberta oczywiście pełny walki, heroizmu, natomiast pierwsza połowa to była jedna z najsłabszych połów w wykonaniu Lewego w ogóle, od kiedy go pamiętam w reprezentacji i to w ogóle było jedno z najsłabszych zgrupowań Roberta Lewandowskiego w drużynie narodowej, natomiast oczywiście asysta była znakomita i, i tego nie można mu zabierać. Natomiast y, co do Jakuba Kiwiora, gdyby w tym momencie okazało się, że my mamy grać na dwójkę stoperów, to Kiwior musi tam grać. Niezależnie od tego, czy to będzie trójka, czy to będzie dwójka, jaki to będzie system, czy będziemy mieli lewego obrońcę, czy nie będziemy, Jakub Kiwior musi grać, bo po prostu jest piłkarzem na, na dość wysokim poziomie, jest piłkarzem przede wszystkim grającym, bo to zgrupowanie troszkę odarło nas ze złudzeń, jeśli chodzi o, o to, jak może wyglądać piłkarz grający albo nie grający. Na przykładzie Jana Bednarka, na przykładzie mimo wszystko Mateusza Klicha, który wypadł w ogóle poza kadrę meczową, a Mateusz Klich, no wiadomo, z jakimi perypetiami musi zmagać się w Leeds United, natomiast Mateusz Klich, ja zawsze mam w pamięci te słowa Marcelo Bielsy, który powiedział, że jest piłkarzem, który potrafi wykonywać przez bardzo dużą część meczu wszystko na najwyższej możliwej intensywności, z bardzo wysoką jakością. No to ktoś taki teoretycznie w reprezentacji Czesława Michniewicza powinien się przydać, a on całkowicie wypadł. Czyli możemy sobie wyobrazić, jak wyglądał fatalnie Mateusz Klich, skoro wypadł poza kadrę meczową, chyba żeby było jeszcze jakieś drugie dno, przy tak fatalnym Karolu Linettym w pierwszym meczu. Swoją drogą, oglądając występ Szymona Żurkowskiego w tym meczu, też tak sobie myślałem, nie no, Linetty negatywnie zweryfikowany, Żurkowski negatywnie zweryfikowany, tylko że nawet nagrywając ten poprzedni odcinek mówiłem, że my potrzebujemy Żurkowskiego, ale grającego regularnie, a każdy wie, jaką sytuację Żurkowski ma we Fiorentinie i nawet ta sytuacja, znaczy widać było po prostu po Żurkowskim ewidentny brak ogrania. Brak czucia gry, czucia tych przestrzeni, kiedy, jak wyjść, w jaki sposób. Natomiast to, to co mnie razi najbardziej u Szymona Żurkowskiego, bo ja bardzo doceniam tego typu zawodników, piłkarzy o takiej charakterystyce, tak niesamowicie wybieganych, box to box, asekurujących, harujących na boisku, wkładających całe serce. Naprawdę niesamowicie cenię takich zawodników, natomiast patrzę na tego Żurkowskiego i mam jedno ale. On musi poprawić coś takiego, co się nazywa jakość piłkarska, technika, czyli czasami przyjęcie piłki, żeby mimo wszystko podnieść to na wyższy poziom, być może wtedy stanie się zawodnikiem klasowym, bo na razie troszkę mu tego brakuje. Kiedy dostał tego pasa, żeby wyjść sam na sam z bramkarzem reprezentacji Walii od Piotra Zielińskiego, no oczywiście być może tam zawiodła też szybkość i tak dalej, natomiast przede wszystkim można było to rozegrać lepiej stricte po piłkarsku i myślę, że Szymon Żurkowski też może mieć do siebie pewne pretensje, natomiast nie będę tutaj gdzieś wieszał psów na tym piłkarzu, bo uważam, że Szymon Żurkowski, podkreślę to po raz kolejny, regularnie grający, to jest piłkarz balansujący pomiędzy podstawowym składem a ławką rezerwowych, w zależności od tego, w jakiej dyspozycji będą Moder, Bielik, no zobaczymy, może Mateusz Klich, jak zmieni klub i tak dalej. Co do Karola Linettego i Grzegorza Krychowiaka nie mam absolutnie już żadnych złudzeń i nie robię sobie żadnych nadziei, że coś z tych piłkarzy jeszcze będzie. A Piotr Zieliński to jest też zawodnik, którego nazwisko trzeba bardzo wyraźnie tutaj podkreślić po tym zgrupowaniu, no bo to jest największy wygrany tego zgrupowania. To był najlepszy piłkarz reprezentacji Polski podczas tego zgrupowania i chciałbym bardzo wyraźnie to zaznaczyć, bo było pewnie ze sto zgrupowań, po których sam miałem wielokrotnie jakieś różne obiekcje do gry Piotra Zielińskiego i przede wszystkim to, co podobało mi się u, u Zielińskiego, to to, że my przez wiele lat cały czas byliśmy przyzwyczajeni do tych ciągłych debat, która pozycja taka, taka, sześć i pół, czy osiem i pół, czy może dziesięć minus jedna trzecia, czy sześć i dwie trzecie, czy nie wiem, ala, mecala, czy trequartista, no wiecie, co mam na myśli. To jest dyskusja, która trwa tak naprawdę od kiedy Zielek chyba pojawił się w Udinese. Natomiast podczas tego zgrupowania ja widziałem Zielińskiego, który chce mieć wpływ na wszystko. To było super. Zielińskiego strzelającego, Zielińskiego rozpoczynającego akcję, Zielińskiego pokazującego się do grania, Zielińskiego przede wszystkim niesamowicie pewnego siebie. Potrafi do niego doskoczyć rywala. Tutaj ten charakterystyczny balansik otwiera drugą stronę. Super. To był właśnie taki Piotr Zieliński, na którego my czekaliśmy w reprezentacji, bo do tej pory zazwyczaj w reprezentacji Piotr Zieliński był piłkarzem momentów. I dlatego był piłkarzem troszkę rozczarowującym, troszkę, no często bardzo rozczarowującym, bo był piłkarzem albo momentów, albo takim piłkarzem niezdefiniowanym, co do którego nie mieliśmy pewności, gdzie on w sumie najlepiej czuje się na boisku, czy tu dwa metry w prawo, czy trzy metry w lewo. A tutaj oglądaliśmy takiego Zielińskiego, że wyszedł na boisko pan piłkarz. W zasadzie dobrze panowie, ja tu to wszystko poukładam. Oczywiście nie mógł poukładać, no bo grając y, obok poszczególnych piłkarzy, wiecie kogo mam na myśli, nie będzie o to tak łatwo. Natomiast on naprawdę zostawił jakość podczas tego zgrupowania i chciałbym, żeby to bardzo wyraźnie tutaj wybrzmiało, że, że to zgrupowanie w wykonaniu Piotra Zielińskiego było na, na bardzo dobrym poziomie. Być może ten mój zachwyt też wynika z tego, że i w stosunku do Zielka nie miałem jakichś wielkich oczekiwań. To znaczy wiedziałem, że on zagra generalnie na swoim niezłym poziomie minimum, natomiast zagrał bardzo dobrze, więc naprawdę należy to docenić. Nie ukrywam, puentując, że przed tymi mistrzostwami świata jestem naprawdę pełen obaw. Pełen obaw przede wszystkim dlatego, że widać po niektórych zawodnikach, jak strasznie brak regularnej gry wpływa na ich formę. Podczas Meczu ostatniego reprezentacji Hiszpanii z reprezentacją Szwajcarii w Saragossie przekonaliśmy się, kto był bohaterem, jeśli chodzi o Hiszpanów. Mecz oczywiście przegrali, natomiast gol Jordiego Alby po fantastycznej akcji Marco Asensio, dwóch piłkarzy, którzy nie grają regularnie w klubie w tym sezonie. To była sytuacja absolutnie nietypowa, no bo selekcjoner postawił na dwóch piłkarzy zupełnie nieoczywistych i oni dali radę. Natomiast u nas, jak ktoś nie gra, no to momentami jest po prostu dramat, jest katastrofa, dlatego trudno mi być optymistą właśnie przed tym zgrupowaniem, bo nie zakładam, żeby pojawił się jakiś przełom u Szymona Żurkowskiego. Nie zakładam, żeby taki pojawił się u Krystiana Bielika, choć mówię, jestem wielkim fanem talentu, wierzę w tego gościa i zawsze wierzyłem, że to będzie nasz środkowy pomocnik na dekadę, choć wiadomo, że mnóstwo tej wiary uleciało przez kontuzję. Przede wszystkim trudno mi mieć takie poczucie stuprocentowego zaufania do tej reprezentacji, ponieważ mam takie wrażenie, że selekcjoner cały czas tutaj szuka, że nie jest przekonany, że on miał mimo wszystko czas, żeby coś tam sobie wypracować, a tkwi w takim zawieszeniu i chyba nie do końca my też jesteśmy w stanie odpowiedzieć, jak ta reprezentacja Polski powinna grać. Bo gdyby ktoś was zapytał, na przykład na podstawie pracy Jerzego Brzęczka, jak miała grać reprezentacja Polski Jerzego Brzęczka, to pewnie pierwszym meczem, który przychodził wam do głowy, to nie było spotkanie w Bolonii z Włochami. To pierwsze świetne. Tylko pewnie te, te kiepskie mecze, na przykład z Holandią, Murarka w defensywie i tak dalej. Generalnie wiedzieliśmy, jak ta reprezentacja ma grać. Kiedy ktoś was zapytał, jak ma grać reprezentacja Paulo Sousy, no to duża, większa liczba napastników, czasami spory polot w akcjach, czasami to były takie akcje hura do przodu, defensywa absolutnie niestabilna, problemy ze stałymi fragmentami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gdyby ktoś nas zapytał, jak ma grać reprezentacja Czesława Michniewicza, to ja nie do końca wiem. I w moim odczuciu nie wynika to z tego, że Czesław Michniewicz wprowadził reprezentację Polski na taki poziom nieprzewidywalności, że żaden selekcjoner nie powie nam po meczu, a ta reprezentacja jest, jest przewidywalna. Tak jak kiedyś powiedział selekcjoner reprezentacji Danii. Jak słusznie zauważył Łukasz Olkowicz w wysokim pressingu, od tej pory zaczęły się te dyskusje i różne kombinacje z systemem. Patrząc na tę reprezentację Czesława Michniewicza, żaden selekcjoner tak nie powie, bo, bo ta reprezentacja nie jest przewidywalna, ale też nie jest nieprzewidywalna w taki pozytywny sposób. Widać, że Michniewicz kombinuje, że szuka nowych rozwiązań, ale to jest cały czas taki permanentny plac budowy, na który przyjeżdżasz, tak patrzysz na tych gości, którzy tam pracują, myślisz sobie, panowie, ale to chyba nie miało być trochę więcej? Nie miało tutaj, nie wiem, troszkę więcej tych fundamentów być wylanych czy położonych, jak zwał, tak zwał. Trochę tego mi brakuje. Właśnie takiego, takiego poczucia, że wiemy, że tu już naprawdę coś się zbudowało, no bo ma pewne zasługi Czesław Michniewicz, wprowadza tego Kiwiora, być może to było oczywiste, być może dla innych nie. Natomiast za mało jest tutaj takiej pozytywnej stabilności. Wiadomo, że dzisiaj dla wielu trenerów bardzo ważne jest to, żeby, żeby nie być takim trenerem jednowymiarowym, żeby rynek nie postrzegał cię jako takiego gościa łatwego do przeczytania. Dzisiaj największym atutem Jeśli chodzi o wielu szkoleniowców, jeśli chodzi o ocenę tych szkoleniowców, jest właśnie elastyczność taktyczna, umiejętność reagowania, umiejętność wprowadzania planu B, planu C, planu D, a później wrócenia do planu A podczas tego meczu. Natomiast ja nie widzę tutaj jeszcze w tej reprezentacji Polski, żeby to wszystko szło płynnie. I oglądając na przykład tę akcję bramkową w meczu z Walią, pomyślałem sobie, super, coś się tutaj rodzi. Natomiast później Walia nas mocno przycisnęła, no i się okazało, że mogło się zrodzić tam dwa trzy gole nawet dla reprezentacji Walii. Gdyby grał bramkarz normalnie dysponowany, albo gdyby Gareth Bale trafił w okienko, a nie w aluminium. Dlatego, tak jak mówię, jeśli ktoś zamierza się zachwycać tym meczem, planem i tak dalej na reprezentację Walii, to ja mimo wszystko studziłbym te emocje, ale, ale mówię, mam nadzieję, że jakiś arcyplan taktyczny jest szykowany faktycznie na, na te, na te Mistrzostwa Świata i że sztab Czesława Michniewicza faktycznie tak pracuje, że skupia się na tych wszystkich meczach, no bo wiadomo, ale że ma z tyłu głowy cały czas, nawet przy okazji tych meczów, że najważniejszy i tak będzie mundial i że my w tym momencie to, co testujemy sobie tutaj, to już są nawet konkretne testy pod Meksyk, Argentynę i Arabię Saudyjską. Ja mam taką nadzieję, bo być może to, to tłumaczyłoby wiele kwestii. Dlaczego ta reprezentacja jest cały czas tak niepoukładana, dlaczego jest tak wiele chaosu. No ale dobrze, nie będę tutaj siał jakiegoś defetyzmu, wygraliśmy z Walią na wyjeździe, dobrze, wynik idzie w świat, natomiast czy ten wynik był zasłużony i czy ta reprezentacja poszła do przodu przez to, przez to zgrupowanie, ja takiego przekonania, wybaczcie, ale niestety nie mam. Nie potrafię być optymistą. No i na koniec tradycyjna informacja, wraca piłka ligowa, w weekend będę miał przyjemność komentować rywalizację Majorki z Barceloną. Jeśli chcecie ten mecz obejrzeć, to on będzie dostępny między innymi w Canal Plus Online. I tutaj pod tym filmikiem znajdziecie link, gdzie możecie odebrać vouchery właśnie na Canal Plus Online. Pierwszy miesiąc dziesięć złotych, kolejne trzy miesiące po trzydzieści złotych, a później już normalna cena. Fajna okazja, żeby pooglądać na przykład mecze właśnie Ligi Hiszpańskiej, a mówię w weekend zapraszam na rywalizację Majorki z Barceloną. Komentujemy to spotkanie z Michałem Mitrutem. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i czekam oczywiście na Wasze spostrzeżenia. Z góry dzięki za subskrypcję, bo za chwilkę będzie sto pięćdziesiąt tysięcy, a może nawet już jest. Dzięki.